Obiecałem wam kurwa vlogi na tym kanale, nie? Do tego, witajcie. Kawa z tej strony z kanału Piro Team. I dziś nagram sobie pierwszego vloga, w którym powiem wam, jak wygląda życie off camera, nie? Tego typu, no. I jak wygląda moja rutyna. Więc dzisiaj wyjątkowo wcześnie wstałem, co nie? To wam powiem od razu. To jest 8:16. Wstałem godzinę temu. Nie mogłem zasnąć całą noc. I w sumie no, kawusie sobie już strzeliłem, powinien być git. Dzisiaj w planach jest pozbyć się kurwa tego, co tu mam. Dokładniej zrobić ostateczny taki film, nie? Zrobić film, taki, zrobić film, kurwa. O, tutaj piękny mój pokój, w którym montuję wszystko. Nie zwracać uwagi na łóżko. Chcę sobie się dzisiaj, kurde, pozbyć tych rzeczy, co mi zostało, nie? W sensie z pirotechniki, bo 10 zamawiam znów pirotechnikę i gdzieś, kurwa, muszę ją trzymać, nie? Zacznijmy od tego, że gdzieś tą pirotechnikę muszę trzymać. I dzisiaj, no tutaj ja, i dzisiaj postaram się, kurwa, zrobić porządek z tym, bo nie będę miał gdzie piro trzymać, bo kurwa zazwyczaj pirotechnika trzyma się w pokojowych warunkach. Tutaj akurat taka pokojowa jest, ewentualnie będę trzymał to tutaj. A tu się jeszcze zastanowię nad tym. No. No więc tak jak mówię. Czy pasowałoby dzisiaj w końcu się pozbyć tego, co tu mi zostało? Co tu w ogóle mi zostało? Zacznijmy od tego. Rakietka Doom Boom. Mini Blitz Ramsy. Jest ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. 9 mini Blitz Ramsów. I dwie PS2, nie? Bo kurwa... He, kurwa, miałem nie przeklinać. Przepraszam. No, to ma być family friendly. Nie będę przeklinał. Bo jak widzicie, wszystko już kurde poszło w ciul. Wszystko zostało wystrzelone. To jeszcze fakturka z poprzedniego, z tego zamówienia. No i się zastanawiam, co z tym zrobić, nie? Bo kurwa... Czemu ja tak przeklinam? Le, kawa, ogarnij się. O. Bo ogólnie się zastanawiam też, jak to przygotować, nie? Bo kurde, mi tam zostało... Czekajcie, ile zostało mi do Sylwester? Do Sylwester mi zostało 26 dni do Sylwestra zostało. I pasowałoby coś z tym wymyśleć, nie? Bo kurde, nie będę miał gdzie trzymać swojej pirotechniki. Ale wracając do tego mojego tematu, nie? Tutaj zazwyczaj na szafie trzymam pirotechnikę. Bo podejrzewam wam, że to jest dobre miejsce, tak żeby nikomu nie przeszkadzało. Dzisiaj może... O, lampki jeszcze chcę dzisiaj wywiesić sobie tutaj, żeby był fajny klimacik. I to. I w sumie... No nie wiem, co zrobić z tym. No, powiem tak.
Jak będzie coś się działo ciekawego, jak będę serwował jedzenie albo będę rozkładał lampki powoli tutaj, to się będziemy widzieć. No. No tego. Przycinam wideo. Widzimy się po cięciu. Dobra, sorry za ten palec. Witam was po cięciu. Finalnie postanowiłem sobie zrobić tutaj z tymi lampkami. Dam was tu, o, tutaj na statyw jakże zajebisty. Normalnie amerykański już jest wygięty w tym miejscu, chociaż nie powinien być, taka prawda. Czemu mi się ta latarka świeci? Dobra, ciul, będziecie mieli przejaśnione. Tutaj jest oczywiście ten statyw nasz. Jak to się kurwa wyłączało lampę? Nie wiem, jak to się lampy wyłącza. Dobra, to będziecie musieli się zadowolić tak. Jak to się kurwa lampy wyłącza? Nieważne. Jeszcze nie ogarnąłem tej kamery. No, tak jak mówiłem, tutaj jest statyw, na który was dam i będę tutaj wywieszał, a z tą pirotechniką, no po prostu trzeba będzie ją dzisiaj wystrzelać. Taki plan jest. No. I w sumie tyle. No. Tylko gdzie jakby to ją tu wywiesić? Ogólnie tak, to jest moje stanowisko, na którym montuję wam filmy. Obiad mój wczorajszy zapomniałem ogarnąć. No i tak się to prezentuje. No. No, najwyraźniej teraz będę, kurde, musiał to zrobić. Udać się tam na dół. Na dół. O, nie wiem, czy to będzie widać. O, do tego drugiego domu znaleźć jakieś gwoździe, ewentualnie poszukam jeszcze. Poszukam jeszcze, kurde, tutaj. Może tu coś jeszcze będzie. No, ała, kurde. O, są jakieś gwoździki. Na wkręty, kurde, zamontować najlepiej. No. Dobra, coś się pomyśli z nim, no. Dobra, więc jak będę montował lampy, jak tą pirotechnikę sobie wsadzę do góry, to będziemy się wtedy widzieć. No. Więc cięcie. Ogólnie wiem jaka kolej rzeczy. Wysłałem info do Piro Teamu. Na razie patrzymy, które świecą lampki. Czy wszystkie działają, czy nie. To jest ogólnie statyw, na którym pierwszy jeszcze nagrywałem film. No. No. I chyba wszystkie działają, nie? Ogólnie jest nowe to. Poszerzenie tutaj pójdzie przez to, przez to, przez to. I do końca tam. O. Bo jedyny wolny kontakt to mam kurwa tutaj. Bo tutaj mam komputer podłączony. Tutaj mam router, który jest tutaj oraz miejsce, gdzie ładuję sobie to, gdzie ładuję kamerę. No, a resztę nie mam. A tu jest moja ładowarka. No. Tutaj trzeba to, tutaj trzeba to. W sumie w dobrym trzeba, bo to jakoś, wiecie, ogarnąć, żeby było wszystko tak profesjonalnie, nie? Tak, żeby było amerykańsko. I o teście strzelania już napisałem na grupę Piro Teamu. I jak widzicie, pirotechnika jest w tym miejscu, idealnie się mieści na tą szafę. Tutaj to jest do końca dochodzi, więc w sumie zajebiście, no. No i chyba będę montował lampki najpierw.
Ale przede wszystkim najpierw czynność, która jest niezbyt bezpieczna dla innych. YouTube mnie za to zbanuje. Ale otwieram okno i skaczę. Nie no, żartowałem. Nie skaczę tylko to, tylko no idę sobie by kulturalnie zapalić papieroska przed tym jakże wymagającym zadaniem. I pewnie się zastanawiacie, jak ja mam to zamiar przyczepić, nie? Na co w końcu? Myślałem nad wkrętami, nie? Ale tak myślę, że wkręty niezbyt. Trzeba będzie jakieś gwoździki pod to znaleźć. Dobra, coś się pomyślę. Więc o kurwa, ała, to nam poświeci, no. Więc tak jak mówię, ja się biorę za zadanie, jakim jest oczywiście skopcenie papierosa. Tak. I to, i da się tą lampę wyłączyć, kurde, jak to się robiło? No. A i ogólnie mam taką informację w sprawie Piro Teamu. Tylko czekajcie, dam wam was na statyw i wszystko zaraz powiem. ZW. O, jest, dobra. Znaczy, ogólnie mam pilocik do tej kamery, nie? I to. I chcę wam przedstawić kilka rzeczy, jak z tym Piro Teamem, nie? Przez, jak zauważyliście, kurde, zbanowali nam konto. I dlatego film pojawiał się na tym kanale. Nie na innym, więc no, wina w tym jest. A i o treści Piro Teamu. Na dniach, czekaj, coś miałem jeszcze mówić, tutaj miał Sylwestrze, na dniach, dzisiaj nagramy wam to, co mamy do nagrania, czyli te rakiety są u góry, nie? No i to. No i pewnie coś nagramy, nie? Pewnie będzie w takim formie shortsów, nie? Bo to najlepiej. I trzeba chyba powiedzieć historię z banem, jak to wyszło, że w ogóle zostaliśmy usunięci. No, nasz kanał został usunięty ze względu, że podobno bezpieczeństwo dzieci. Pomimo tego, że najnowszy film, bo to mi do najnowszego wbiło. Do najnowszego filmu, nie? Czekajcie, może te lampki włączę, poczekaj tak. Do jednego z najnowszych filmów, wracając do tego tematu, lampki wyłączyłem. Wracając do tego tematu, do tego filmu najnowszego wyszło tak, że po prostu YouTube tam dał nam ostrzeżenie, nie? No i wtedy się zastanawiam czemu, nie? Ale najwyraźniej musiałem ktoś kurwa zgłosić. Jak widzieliście, był drugi kanał Piro Team z tagiem pirotechnicy, przez dwa y, no. I ogólnie najwyraźniej oni nas zgłosili, bo widzieli, jak my nagle zaczynamy, wiecie, tak rosnąć do góry. Akurat było 90 subów, 97 subów, prawie stówka była. Już miałem przygotować bujny jeden i male macie bujnego na tym kanale. No i się zastanawiam, czy to nasza wina, pomimo tego, że ja to sam odpalałem, bez tam ingerencji Adasia i innych, czy może wina dlatego, że nas zgłosili, bo wiadomo, konkurencja. No.
Co mogę jeszcze powiedzieć? No, a jeszcze kilka, jedna informacja z Piro Teamu. Jak słyszycie, to nie jest za dobry dźwięk tej kamery, ale na dniach kupimy sobie mikrofon taki, wiecie, profesjonalny tego, który będzie siedział w tym miejscu u góry i będziemy już lepiej i będziemy się lepiej słyszeć, nie? I dlatego też tak nie nagrywam na kamerach, na kamerze tej, bo kijową jakość mamy, nie? Dlatego głównie i tego. Czekajcie, bo tu piszą. Czekajcie. Nie, Kaga, akurat tobie nie ufam, żeby ci dać. Wracając, nie zwracajcie uwagi, bo ogólnie odpaliliśmy grupę Piro Teamu i się odpaliła. I mówię tak jak kto. I mówię szczerze takie coś. No i wracając do tej sytuacji z banem. To czy nie, z banem zakończyłem. Że po prostu nas zbanowali, dlatego jest ten kanał, a nie tamten poprzedni. I wracając do tej sytuacji z mikrofonem, na dniach będziemy zamawiać sobie mikrofon taki do góry, żebyście lepiej słyszeli, żeby było wszystko takie picobello, bo jest taki średni głos, tak jakby było coś przytłumione, nie? Zobaczymy, jak będzie na vlog, bo sam się zastanawiam. I trzeba coś trochę więcej powiedzieć. Czemu nagrywam na telefonach? Czy ja nagrywam na telefonie? Bo po prostu mamy jakość mikrofonu słabą, nie? I pomimo tego, że jest kamera, jest wszystko. Czekajcie, nawet zrobię. Muszę do tego zrobić piękną rzecz. Piro Team SS. Wpadajcie na a właśnie, link do Discorda macie w opisie oraz w przypiętym komentarzu, tam będzie Discord Piro Teamu. No. O. No. I wszystko jest. No, wracając. Piro Team będzie tak samo prowadzony, tylko kurde będzie bardziej uważać i będę ja to bardziej odpalał. Oczywiście jak będzie ciemno i YouTube nie przypierdoli się do tego, jak będę siedzieć cicho, to w sumie będzie, no w sumie będzie lepiej z tego wszystkiego wyjdzie. No i moim zdaniem, jak ja to będę odpalał, to będziemy dłużej stać, bo specjalnie zrobiliśmy nowy kanał, żeby było wszystko od początku ruszyć, ale jak na razie dosyć szybko rośniemy w górę, zauważyłem. No. W sumie to było tyle z tych informacji. Więc tak jak mówię, dwie informacje. Czemu, podsumowanie tej informacji. Czemu ten kanał, a nie poprzedni? Bo nam usunęli tam ten kanał. Bezpieczeństwo dzieci, gdzie ja odpalałem. A to tam nieważne. Jeszcze jest druga sprawa właśnie z tym mikrofonem. Więc za niedługo szykujcie się na lepszą jakość wideo i nagrywania kamerą. Bardziej, a nie kurde telefonami, tak jak to teraz robiliśmy. I pewnie w formie shortsów będą te całe Boom Rockets i tak dalej, nie? To się pomyśli. No.
I staw, a właśnie, jeszcze czy określić Sylwester i tego. Jak widzicie, mamy grudzień, zaczął się już, bo jest 4 grudnia, jutro moje urodziny. Jak mi złoży, jak składacie życzenia, to dziękuję pięknie. Jak już mówiłem, to kanał, nie kanał, o grudniu mam mówić. Grudzień się zaczął i w grudniu szykujcie się na dużą taką ilość shortsów z poprzedniego kanału. To, że jest ładniejsza pogoda, to nie znaczy, że u nas jest, po prostu tak to wygląda. No i staffu spodziewajcie się 30-31. No. Mam i jeszcze jeden vlog nagramy z wyprawy na dyskonty i to też kamerą nagramy. I w ogóle na wszystko, więc damy radę jakoś, no. Więc ja jeszcze wam pokażę coś. Poczekajcie, tylko was wezmę z tego statywu. Więc widzimy się po cięciu. Widzimy się po cięciu i teraz wam pokażę pewien sekret. Tutaj nie zwracajcie uwagi na syf, bo jak dobrze pamiętacie, jak oglądaliście poprzedni, to rok temu staw był tu. Tym razem to są zwierzaki, to jest kot mój Wenus. Wenus. Kici, kici. Przywitaj się. Nie no, śpi sobie, a to jest mój piesu. No. No. Staw rok temu był w tym miejscu. Dokładnie w tym. Śpi, śpi. No. Staw był w tym pokoju, nie? A teraz już wam pokażę, gdzie będzie. A staw tegoroczny będzie w tym otóż miejscu, tym. Bo tu taki mam pusty pokój i mam nadzieję, że będzie jak to fajnie ułożyć i będzie wszystko git. Oczywiście będzie się na statywie, no. I w sumie no, ja idę ustawiać się, żeby przygotować się do montowania lampek. To jest plecak znany już z tego, z strzelania. Ja sobie idę lampki to układać i jak będę coś robił, to po prostu dam wam znak, nie? No, więc staw w tym roku będzie tutaj. Na fajnie takiej białej ścianie będzie fajnie wszystko widać. No, to było na tyle. Nie, to było na tyle. No. Widzimy się po cięciu, no. <laughs> Kurwa, jak ja jestem słaby w nagrywaniu. No tego, ja już coś zjadłem. Teraz wam pokażę polską myśl techniczną, nie? Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Widzicie? Tu była ta dziura, nie? Teraz jest taka plamka. O, to jedynie tak widać. Będę musiał coś pomyśleć jeszcze trochę nad tym, bo tak tego nie chcę zostawić. Bo to ogólnie się odbiło od tego gówna. Ujebany ten młotek jest lekko. No. I to dlatego, no. Ja wiem, coś się pomyśli z tym, no. A jak na razie dziurki nie ma, dziurki nie ma, git. No i zajebiście, no. Teraz chyba odpalamy kompa. Albo nie.
To w sumie by było na tyle z tej części, z tej całej części rannej, bo ja się chcę jeszcze położyć spać. Później pewnie wam nagram, jak już będziemy coś strzelać z Adasiem, bo jeszcze tak będzie strzelanie. Nie wiem dokładnie o której, o 15:30 się wybieramy już. W planach jest wybranie się o 15:30, więc o tej się do was odezwę z kamerą, a ja idę jeszcze się położyć spać, no. Bo kurde, po całej nocy nie spałem, dosłownie. Całą kurwa noc nie spałem. No. A widzę, że jak się kurde to, że jak się przybliża, to kurde lagu jak skurwysyn. No. A to moja bluza z live'ów. Niektórzy będą wiedzieć, o co chodzi. No. Więc widzimy się później. Salut. No, dzień dobry. Witam was w kolejnej części vloga. Gofer przyszedł, jesteśmy za kamerą Adaś. Yo. No, idziemy na strzelanie, o którym wam mówiłem już wcześniej w poprzednich sekcjach.
No i to było tyle z tego vloga. Myślę, że się podobało. I zrobiliśmy kilka spoko rzeczy, więc myślę, że było git. No. Trzymajcie się, na razie. Siema.